Panowie, to szykujcie się na skopanie dupska, hej.
Dobra, dobra, co robimy?
Uciekamy! No, wiej!
Co? What? E? Co? Co się stanęło się? What?
Zasadziłem minę, widzisz mnie?
A siedzisz z głupim ryjem w kącie, gdzieś on się tego nie wystraszy. A no bo wiesz, haha, minę, haha.
<laughs> Ja się boję. O kurwa!
O ty.
Zraniło go to? Zraniło go to? Zraniło go to? Idę cię uratować! I save you!
Nie dam ci go uratować.
Szybko uciekaj!
Runy!
Spierdzielaj!
Runy!
O, stary! Chodź, zastrzel go szybko! Bo ja biegnę bardzo powolutku! Kurde, Bolek biegnie za mną!
A skąd ty wiesz?
No chodź tu! Chodź tu! Chodź tu!
Nie mam broni!
Chodź tu!
Cool down!
O, we mnie shooting, kurde! Nie, nie starczy ci czasu, nie starczy ci czasu, nie starczy ci czasu.
Ty wiesz, co robić! Ty wiesz, co robić!
Nie, nie wiem, nie mam absolutnie pojęcia, nie mam pojęcia.
Ty wiesz, co robić! Zrób to, co trzeba!
Co się odrąbało? Okej.
Była tylko jedna wielka kurwa panika.
Ale on wiedział, co robić.
Ty wiesz co robić! Ty wiesz co robić!
Wiecie panowie, że ja wam forów i tak nie dam.
Ten no nie.
Że w Apexa graliśmy. W Apexie wymiataliśmy.
Czym ja jestem? O, dobra panowie, szykujcie znowu dupska, he?
On jest czymś innym.
Top 10 tysięcy byliśmy w Overwatchu.
<laughs> Ultimate Chicken Horse.
Nie, zgasiłem latarkę.
Ja się chowam, ja się chowam.
Gdzie ty jesteś?
Nie, on mnie widzi! On mnie widzi!
No cześć!
No muszę do ciebie iść, bo on i tak ciebie goni.
<laughs> No elo. Fuck. Misnąłem.
Dobra, dam radę!
Chodź tu do mnie!
O, ktoś tu się nie może ruszyć!
Ale on mnie zago... No nie, utknąłem w kolizjach! No nie!
No co tam u ciebie? <laughs>
Został przy tobie?
Utknąłem.
Zabił cię?
Nie. Skoczył.
Dobra. Gdzie teraz? Gdzie teraz?
Huge, huge mind muscles.
No, to ty...
Go, go, go. No go, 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 go.
Ty... W prawo, w prawo, w prawo!
Dobra, nie ma litości tym razem.
Lewo, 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 lewo!
Czekaj, bo ja chcę słyszeć, jak on...
Starczy ci! Starczy ci! Już chciałem zobaczyć! Starczy ci!
<laughs>
Chodź w drzwi.
No to chodź, nie zatrzymuj się, idź, biegnij.
Ja się, panie przodem. O nie! O, pa, pa, pa! D! Nie! Nie!
Ale to jest dzikie.
Co to?
Pozwól, że ja go włączę.
Dobra, słyszę tą minę jebaną. Dobra, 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 ja ci dam. Halo, to ja.
O nie.
Co? Ja go słyszę!
Twoja osoba. O Jezusie! Teraz to ja się przestraszyłem.
A w szafach?
On tu jest gdzieś, on tu jest, słyszę, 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 słyszę.
Okej.